Szanowni rolnicy, chciałbym Was zachęcić do przeczytania najnowszego, trzydziestego szóstego numeru Tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym piszemy między innymi o walce o ogień, a właściwie prąd i gaz dla przetwórców żywności oraz o tym, jakie to może mieć skutki dla rolnictwa. Piszemy też o tym, że także nasi producenci nawozów zmuszeni są ograniczyć ich wytwarzanie. Odpowiadamy na pytanie, czym jest czerwony smok Kołodziejczaka? Dlaczego rząd chce ograniczyć produkcję rzepaku w Polsce? Że błąd urzędnika to strata rolnika, to także na temat nawozów i dopłat do nich. Jak rolnicy z Mazur urozmaicają płodozmian słonecznikiem i orkiszem? W dziale technika o zabytkowych eksportowych Ursusach, które pokazano na festiwalu starych ciągników w Wilkowicach. W dziale Polskie Mleko, jak rolnicy z gminy Bychawa w Lubelskim, dostawcy do O S M Krasnystaw, wygrali milion złotych budując oborę. W mleku także dodatek specjalny poświęcony O S M Koło, która po raz pierwszy w swojej historii przekroczy jeden miliard obrotów. A w dziale Rodzina tekst o drewutni z Mieściska w Wielkopolsce, w której dzieci mogą spędzać wolny czas, nie siedząc ze smartfonami. Serdecznie zapraszam do lektury. Jeśli ktoś z Was nie ma tygodnika Poradnika Rolniczego, wystarczy kliknąć na link, wypełnić formularz i natychmiast prześlemy do Was bezpłatny egzemplarz.